Witam Państwa serdecznie, z tej strony Niedzielny Literat i kontynuując odpowiadanie na Państwa sugestie, przyjrzę się dzisiaj utworowi Sebastiana Głowacza Prędzej martwy niż słaby. Utwór stanowi swego rodzaju manifest artystyczny, opisujący wartości, którymi autor obiecuje kierować się zarówno w życiu, jak i w sztuce. Tekst zaczyna się od dość ponurego stwierdzenia, że artyści posiadający faktyczny talent oraz reprezentujący sobą wysoki poziom mogą odkryć, że osiągnięcie sukcesu jest dla nich znacznie trudniejsze niż dla miernot tworzących masowo produkt mający być łatwy i przyjemny w odbiorze, pożerany bezmyślnie przez masy.
To śmieszne i przykre, jak jesteś za dobry, wiesz, że będzie ciężej niż zwykle.
Podmiot stwierdza też, że wielu może mieć ambicje być kimś, tworzyć coś wspaniałego,
Jeszcze większe ambicje masz, lecz wszystko pokaże czas.
ale kiedy spotykają się z trudnościami, czy hejtem, czy po prostu brakiem rezultatów z początku, łatwo się łamią i tracą chęci do starania się.
Zawiało chujem raz i cały twój zapał zgasł.
Mówi, zawsze znajdą się ludzie, którzy nie docenią starań, którzy będą odnosić się z pogardą do tych, którzy mieli od nich trudniejszy start,
Patrz na tych ludzi, budzisz już w nich tylko niesmak. Możesz się tu dziś trudzić, woleliby cię już nie znać.
ale od ciebie jako od indywidualnej jednostki zależy, czy z tego powodu się poddasz.
Lepiej przestać i przespać życie, przeklinając siebie.
Ale uważaj, powiada podmiot, bo jeśli zdecydujesz się ustąpić i poddać się bez walki, spędzisz resztę życia w pogardzie do samego siebie, w przeświadczeniu, że jesteś tchórzem.
Przejebane wiedzieć, że nie przeznaczenie przeszkodziło, tylko sam przegrałeś.
Zaznacza też, że porażka, po której ktoś się podniesie i pójdzie dalej, a nawet chwilowe zwątpienie czy załamanie, ale przewalczone, nie stanowi żadnego powodu do wstydu, bowiem jest naturalne i człowieka silnego nie rozpoznaje się po ich braku, ale po tym, że jest w stanie z nich wybrnąć.
Możesz być przechujem i tak przelejesz niejedną łzę.
Jako przykład podaje siebie, mówiąc, że wciąż nieprzerwanie boryka się z trudnościami,
Ja ciągle na zakręcie jak w NASCAR i
że nie może pochwalić się dużym majątkiem, choćby chciał,
wciąż chcę liczyć forsę, to proste jak klaskać bez rąk.
ale że absolutnie nie zamierza się złamać.
Ja się nie złamię tak jak mój moralny kręgosłup, bo znalazłem sposób, by nie zbierać już ciosów od losu.
Tutaj potencjalna dwuznaczność sprawiła, że nie mam całkowitej pewności, czy tak jak odnosi się do tego, że tak jak jego moralny kręgosłup się nie złamał, tak i on się nie złamie, czy do tego, że w odróżnieniu od swojego moralnego kręgosłupa on się nie złamie. W znaczeniu okoliczności skłoniły mnie do uczynienia rzeczy, których żałuję, do bycia złym, Ale wiem, że przetrwam choćby z ciężkim sumieniem. Zważywszy na to, że w dalszej części utworu robi się o wiele bardziej agresywny, druga interpretacja ma chyba więcej sensu. Tak czy inaczej, podmiot ma proste, silne postanowienie.
Będę twardy jak skały, prędzej martwy niż słaby.
Za najwyższą wartość obiera siłę, przede wszystkim mentalną. Dążenie do swojego ideału, jednostki wyzwolonej poprzez siłę, traktuje jako swoją osobistą świętą wojnę.
Będę walczył, to dżihad, zostawiam ślad na ich życiu.
Porównuje się, to może najbardziej kontrowersyjny fragment, do zbrodniarza Erika Harrisa. Wyraża swoją złość i upajanie się własną pogardą i nienawiścią do tych idących na łatwiznę poprzez cytowanie jego pamiętnika.
Jestem pełen nienawiści i kocham to.
Porównuje się też z nim bardziej dosłownie, żeby nie było możliwości, iż ktoś nawiązania nie wyłapie.
Będę jak Eric Harris, tylko kurwa daj mi broń.
W tym miejscu zgodzę się z niejakim Rusty Cage'em, który powiedział swego czasu w materiale I'm Listed in a School Shooting Police Report, do którego link oczywiście udostępnię, iż jakiekolwiek gloryfikowanie czy romantyzowanie morderców, a takie porównanie zaliczyłbym do jednej z tych kategorii, jest niewłaściwym zachowaniem, że powinno się powszechnie mówić o nich jako o śmieciach, z którymi nie chcemy nic wspólnego, aby nikomu nie przyszło do głowy ich naśladować. Podmiot tłumaczy wprawdzie po chwili, że jego bronią jest pióro, ponoć potężniejsze od miecza,
Albo sam zrobię ją, pisząc to w zeszycie, bo
jednak delikatny niesmak wywołany tym konkretnym porównaniem pozostaje, choć domyślam się, że ma to na celu właśnie ukazanie tego uszkodzonego moralnego kręgosłupa sprawiającego, że poniekąd wbrew temu, co uważa za słuszne, używa niekiedy swojego narzędzia, swoich słów, by innych ranić zamiast do tworzenia czegoś pięknego. Dalej następuje przepiękna gra słów.
choć nie walę konia na kartkę, no to daję życie słowom.
Nie spuszcza się na swoje wersy, czyli nie zachwyca się nimi nadmiernie, bardziej niż na to zasługują, ale jest w stanie tchnąć w słowa życie, uczynić je czymś więcej niż tylko sumą składników, czymś więcej niż ich dosłownym znaczeniem. I to właśnie czyni go artystą, oddziela go od idących na łatwiznę, od partaczy, od tych, których nazywa słabymi i którymi gardzi. Kolejna gra słów, jeszcze bardziej pomysłowa, pada już po chwili. Tym razem dotyczy ludzi, którzy widząc jego obecny sukces, szacunek, jakim darzą go koneserzy rapu oraz szeroką rozpoznawalność, uważają, że chcieliby mieć jego życie.
Chcieli wejść w moje buty, no to nauczyłem gnoi.
Ale on jest pewien, iż gdyby mieli przejść tę samą drogę co on, nie poradziliby sobie, nie osiągnęliby sami tego sukcesu, którego teraz mu zazdroszczą.
Tak im poszło w pięty, że już nie ubiorą swoich.
Wbrew temu, co powiedział przedtem, że kocha być przepełniony nienawiścią i negatywnymi emocjami względem innych, podmiot chce jakoś te odczucia kontrolować, uśmierzyć je jakoś, nim posunie się za daleko, co czyni niekiedy w jedyny sposób, jaki przychodzi mu do głowy, czyli odurzając się na przeróżne sposoby.
Znowu odpierdalam i bata odpalam, idę spać, zanim nadejdzie fala szał zabijania jak Hulk.
Podmiot mówiący zwierza się nam, że stracił w którymś momencie pasję do rapu, że teraz satysfakcja, jaką kiedyś dawało mu tworzenie sztuki, daje mu tylko wprowadzanie się w stan.
Bezrozumnego oszołomienia.
Kiedyś chciałem robić rap, teraz chcę tylko ćpać.
Wyraża żal, czy może chęć odczuwania żalu i jakichś wyrzutów sumienia za niektóre ze swoich czynów i decyzji, ale czuje, że odkupienie tych win nie leży w jego mocy, więc jedyne co może zrobić, to nie myśleć o nich i iść naprzód.
Patrzę wstecz i powinienem się wstydzić, ale chuj, dobrze wiem, że jutro musiałbym się wstydzić znów.
Jakby w konsekwencji tej namiastki żalu za grzechy, tej jednej emocji innej niż furia, podmiot odzyskuje nieco człowieczeństwa, prosząc nieznanego adresata o przemawianie doń, szukając w głosie drugiej osoby punktu zaczepienia, szansy na przypomnienie sobie, dlaczego walczy, dlaczego w ogóle chce być silnym. Jednak zarazem ciężko mu coś więcej z tego kontaktu wyciągnąć, coś sprawia, że jest on dlań trudny, że drugi człowiek jest mu obcy, daleki.
Brak słów, mów do mnie więcej, chcę cię słuchać, choć mój mózg postawił jakieś bariery w uszach.
Ta niemożność nawiązania z drugim człowiekiem kontaktu wynika, jak stwierdził, z tego, iż koncentracja na sile nade wszystko, na karierze, na rozwoju swojej sztuki, nawet gdy nie odczuwał już przy tym żadnej przyjemności ani satysfakcji, zabiły w nim umiejętność współodczuwania, empatyzowania z innymi, zastępując ją obojętnością, apatią.
Empatia wcale nie jest mi potrzebna w rapie. Zamieniam M na A, jakbym sprzedał kwadrat za papier.
Sama myśl o tym, że stracił bezpowrotnie część siebie, znów popycha go do gniewu, który z początku przypisuje irytacji na to, że słuchacz nie rozumie jego przekazu.
Łapiesz? Raczej kurwa wątpię w to.
Potem jednak znów obiera sobie za cel głównych adresatów swojego gniewu, pogardy i nienawiści, czyli, jak już stwierdziliśmy, marnych pseudoartystów, nie poświęcających swojej sztuce tyle, ile on musiał poświęcić, przez co, według niego, nie mają prawa zostać zapamiętani.
Chcą zostawić ślad po sobie, nie ogarnęli tajników. Jedyny ślad, jaki zostawią, plama na chodniku.
Uważa swój poziom za tak daleki od reprezentowanego przez nich, że choćby poprawili się niewyobrażalnie, a on niewyobrażalnie podupadł, nadal się do niego nie zbliżą.
Skurwysyny chcą mój poziom osiągnąć, nie ma co gadać. Całe życie by się wspinali, ja musiałbym wciąż spadać.
Utwór kończy, jakże przewrotnie, stwierdzenie, iż był zbyt długi, że zapewne niewielka jego część wystarczyłaby, by przekazać adresatowi wszystko, co powinien przyswoić, a dalsze wersy, lejące wodę i wylewające frustrację, będą go jedynie konfundować i utrudniać zrozumienie oryginalnej intencji podmiotu.
Wersów za dużo znów, kończę w długopisie tuż i pewnie niepotrzebnie już, bo pieprze zlasowały mózg ci.
A więc, żeby uniknąć skonfundowania, które może wyniknąć z nadmiaru informacji, krótkie podsumowanie służące uporządkowaniu wszystkiego, czego się dowiedzieliśmy. Podmiot jest nadzwyczajnym artystą i zdaje sobie z tego sprawę, co wywołuje u niego poczucie wyższości nad innymi oraz otwartą pogardę wobec jednostek, które postrzega jako słabe. Bardzo ważne dla zrozumienia jego systemu wartości jest pamiętanie, iż słabość nie jest przez niego rozumiana jako popełnianie błędów, odnoszenie porażek czy startowanie z bardzo nieuprzywilejowanej pozycji, lecz właśnie jako natrafianie na trudności i stopniowe pokonywanie ich, podnoszenie się po każdym upadku i nietracenie woli walki.
What do you know about the weak? You weren't born poor. You've never been hungry. You don't know what it's like to fight and steal and kill just to survive.
But you did survive! Through sheer force of will, following your own set of rules. With your own two hands, you took back your life!
Słabeuszami godnymi pogardy są więc dla niego ludzie leniwi, idący po najmniejszej linii oporu, pozbawieni ambicji, która jest dla niego niemal synonimiczna z siłą. Mimo świadomości swojego geniuszu nie jest on jednak szczęśliwy, bowiem w pogoni za sukcesem, choć nie sprzeniewierzył się swoim naczelnym zasadom, sprzeniewierzył się zasadom moralnym, krzywdząc niekiedy innych dla swojej korzyści, czego żałuje i o czym próbuje zapomnieć, nie wierząc w możliwość jakiegokolwiek uczciwego odpłacenia za te winy. Dziękuję za uwagę i serdecznie dziękuję za polecenie mi tego twórcy. I jak zawsze zachęcam do dyskusji w komentarzach. Do usłyszenia.